Witajcie koledzy. Dzisiaj na aukcji będą siedem oryginalnych starszych gołębi, czystych De Klak sześćset trzynaście. Bezpośrednio z Holandii, z kraju, z którego pochodzi De Klak. Są to gołębie czysty De Klak i także Van Dijk razy De Klak. Van Dijk inbred na kanibala. Córka kanibala parowano na wnuczka kanibala. Tutaj pierwszy gołąb samczyk. Jasno nakrapiany, czysty De Klak, Verbart. Dokładny rodowód. Do rodowodu też dołączam oryginalne kopie od De Klaka. Jego podpis, telefon i stempel. Ojciec jest zero siódmy rok, czysty De Klak, matka też zero siódmy rok, czysta deklaczka. Pochodzą bezpośrednio po gołębiach od Jos van Lim de Klak. Po oryginałach. On jest zero dwunastego roku, końcówka trzysta dwadzieścia dwa. Jest to czysty De Klak, Jansen. Pochodzi on po Jansenach czystych. Belg, dziewięćdziesiąty trzeci rok. Kras Jansen, Gode Blaue Jansen, Geloger, Voss Jansen, Raketman Jansen, Blaue Witnowskie Jansen. A tutaj matka jest od trzysta trzynaście, cały rodowód. Następny oryginał w nim De Klak, też po Jansenach. Maritie, Witwen, Ode Merks, zero dziewiętnaście, Janseny.
Junge Merks. Also Inbred na Junge Merks na zero dziewiętnaście G-Logger na najlepsze gołębie Janzena bezpośrednio po oryginałach od Deklaka. Zapraszam na aukcję aukcja kropka kipa kropka be. Tylko najlepsze gołębie z najlepszych są na tej aukcji. Gołębie, które same byśmy chcieli mieć w swoim rozpłodzie. Samczyk zero dwunasty rok, końcówka trzysta dwadzieścia dwa. Dokładny rodowód na aukcji. Jego oko ma też takie kolorowe oko jak nasze czyste Janzeny. Zapraszamy na aukcję. Następny oryginał zero trzynasty rok, numer pięćset dziesięć. Jest to De Klak razy Van Dijk. Van Dijk z rodziny Kanibala, najlepszego lotnika i rozpłodowca, a De Klak z rodziny sześćset trzynaście. Ojciec jest zero dziesiąty rok, De Klak razy Van Dijk, krzyżówka, a matka znowu jest zero siódmego roku, czysta deklaczka. Dwie trzecie krwi deklaków, jedna trzecia krwi kanibala. Van Dijk. zero trzynasty rok, końcówka pięćset dziesięć. Tu macie go live na żywo. Dokładny rodowód na aukcji aukcja kropka kipa kropka be. Dwie trzecie De Klak sześćset trzynaście, jedna trzecia Van Dijk Kanibal.
Jego oko. Zapraszamy na aukcję. Aukcja kropka kipa kropka be. Następny piękny samiec. To jest rasy De Klak sześćset trzynaście razy Van Dyk Cannibal. Ojciec zero dziewiąty rok, De Klak razy Van Dyk, a matka zero siódmy rok, czysta De Klak. Dokładny rodowód. On jest Holender, zero dziesiąty rok, końcówka czterysta siedemdziesiąt osiem. Richtig piękne gołąbki. Te, co wam tu prezentuję, to są jego super rozpłodowce. Po nich sobie zostawię młodziki. Teraz roczne do rozpłodu. A te możecie sobie nabyć wyjątkowo na aukcji. zero dziesiąty rok, końcówka czterysta siedemdziesiąt osiem. Tu macie tego pięknego samca. Kawał gołębia. Teraz przeczytam wam jego rodowód. De Klak razy Van Dyk i tak samo jedna cyca krwi Van Dyk, Cannibal, a dwie cyce sześćset trzynaście. Tu mamy rodowody oryginały od De Klaka. Czyste Janzeny. W nim płynie krew Maritie. Inbred na Maritie, na Odemerks, na zero dziewiętnaście Janzeny.
Dochter Junge Merks. Also inbredy na Junge Merks, na zero dziewiętnaście, na Maritie, na ta sławną krew sześćset trzynaście. Dalej, tu tak samo, czyste Janseny de Knok z rodziny sześćset trzynaście, ojciec i matka, tu jest ten sławny sześćset trzynaście. Der junge Ballon Jansen, Kleindochter aufgekeuerte Jansen, Merks Jansen, czyste Janseny. To są unikaty te gołębie, takich już nigdzie nie znajdziecie. Tu następny oryginał od Deklaka. Voss Jansen, Raketman Jansen, Blaue Witnowskie Jansen, matka od sześćset trzynaście, to jest półbrat od sześćset trzynaście. Po Jansenach, Aufgekeuerte Blaue Jansen, die dicke Jansen, czyste Janseny. I jedna trzecia krwi kanibala z Imbreda, to znaczy córka kanibala parowano na wnuczka, na wnuka kanibala. Samiec. Zapraszamy na aukcję. Tu on jeszcze raz. Jego numer zero dziesięć rok czterysta siedemdziesiąt osiem. Jego oko aukcja kropka kipa kropka be. Jest ona zero dziesiątego roku. Końcówka czterysta trzydzieści osiem. Holenderka. Jej dokładny rodowód i dopięte oryginały Deklaka.
De Klak, De Klak sześćset trzynaście razy Van Dijk. Ojciec zero siódmy rok, czysty De Klak po oryginałach. Matka znowu jest De Klak razy Van Dijk. Dwie trzecie krwi De Klak sześćset trzynaście, jedna trzecia krew kanibala von Van Dijk, Belg. Przepiękne upierzenie, super zbudowane. Idealnie na krzyżówkę, na nasze gołębki, które już posiadacie. Na rodziny Sven Kul, z Dolce Vita lub na te sławne Ferbarty od pana Millera. Tutaj macie na żywo. Samiczka. Więcej informacji na mojej aukcji, zdjęcia, rodowody. Tutaj oryginał rodowody od Deklak. W tej gołąbku płynie krew Deklak sześćset trzynaście. Doktor sześćset trzynaście. To jest wszystko inbred na sławnego sześćset trzynaście. Następny oryginał z Jansenów. Czyste Janseny. Z najlepszych lotników. czterdzieści trzy konkursy wygrał ten gołąb. Z trzynaście konkursów. Jansen, Rakiety Jansen, Blaue Witiskie Jansen, sześćset trzynaście parowane na Licht razy Rakiet Jansen. Czyste Janseny. Następny oryginał od Deklaka. Tu syn sześćset trzynaście parowane na czystego Jansena z Balon, Blaue Witpen, Junge Ballon, Kleinsohn aufgekorte Jansen, Merks Jansen. Dwie trzecie krew Jansena, de Klaka, jedna trzecia krew Kanibala, najlepszego rozpłodowca Belgii. Tu dokładnie rodowód, tu jest czysta krew de Klak. Tutaj macie tego Van Dijka. I tutaj znowu de Klak. Zapraszamy na aukcję. Oko.
Aukcja kropka kipa kropka be. Tutaj mamy następną samiczkę rozpłodu. Jej rodowód. To jest przepiękna. Z rodziny De Klak sześćset trzynaście razy Van Dijk. Ojciec jest De Klak razy Van Dijk, a matka jest czysta De Klak sześćset trzynaście. Dwie trzecie krwi Jansen De Klak, jedna trzecia krwi Kanibala. Przepięknie upierzone, super zbudowane, fajnie leżą w ręce. zero trzynasty rok, końcówka osiemset piętnaście. Tu jest ta samiczka, Lady. Zwei Drittel Blut Jansen, De Klak und ein Drittel Blut Kannibal Van Dijk. Vater ist Van Dijk, razy Kannibal, a Mutter jest hundert Prozent De Klak. Jej oko, dokładne oko jak to Jansen. Aukcja kropka kipa kropka be. Następna samiczka, super rozpłodowa samica, numer zero dziesiąty rok, czterysta trzydzieści trzy. Jest dokładny rodowód i kopie oryginałów od De Klaka. Jest to z rasy De Klak sześćset trzynaście razy Van Dijk, Kanibal. Ojciec jest czysty Van Dijk, Kanibal, Inbred, kilkakrotnie na sławnego kanibala, Belg, a matka jest czysta De Klak sześćset trzynaście.
Unikaty. Tego nigdzie już nie znajdziecie. Tylko u nas. Przepiękna samiczka. Młoda jeszcze, zero dziesiąty rok. czterysta trzydzieści trzy. Taka niebieska, taka geszupte, taka szali. Po niej też wyjdą szali gołębie, bo to płynie też tak krew tych starych szali od Jansena. Tu macie ją na żywo. Popatrzcie, jaki as. Jest dokładny rodowód. Tu oryginały Deklaka. Znowu czyste Janseny, Jansen, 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 Jansen. Po najlepszych gołębiach Jansena. Następna kartka oryginały. To jest Jansenów Merks, Dicke, Champion, Doktor Goje, Goje, znowu Witorger, Witorger, Goje, Witpen. Z najlepszych gołębi od Jansena. A ojciec jest inbred na sławnego kanibala. sto procent kanibal, a matka jest sto procent sześćset trzynaście. Takie asy tylko u Kulbackich. Macie okazję ją sobie nabyć na aukcji. Piękna sztuka. Na nią by dałem z Dolce Vita rodziny coś. I loty, w lot, w lot. Wszystkie młode na loty po nich. Potem. Teraz pokażę wam oko. Aukcja kropka kipa kropka be. Zapraszamy. Tutaj siódmy deklak, ostatni z tych starszych. zero trzynasty rok, osiemset dwanaście.
sto procent Deklak sześćset trzynaście. sto procent. sto procent Jansen. Jansen to najszybszy szczep na świecie. Tutaj jest na żywo. Przepiękna sztuka, tak jak te wszystkie tutaj. zero trzynasty rok, końcówka osiemset dwanaście. Ojciec zero czwarty rok, czysty deklak sześćset trzynaście, matka zero ósmy rok, czysta deklaczka sześćset trzynaście. Po oryginałach od deklaka, żadnej innej obcej krwi. Tutaj macie oryginała. Deklak sześćset trzynaście z Jansenów. Raketman, Aufgekeuerte, Klanson, Dicke. Następny oryginał w nim. Maritie, Witpen, Oder Merks, Jansen, Dochter Junge Merks. Czysty Jansen, Deklak sześćset trzynaście. Inbredowany na tego sławnego lotnika sześćset trzynaście, który poszł z rekordową sumę do Ameryki wtedy, na totalnej aukcji. Później jak jeszcze niepłodny, to jeszcze jeden z kuwet go kupił, tego sześćset trzynaście, żeby go mieć. To jest siódma.
Przyznać, przyznać koledzy, że przywieźliśmy super materiał, prawda?
Jak one obserwują to
I tak jak, tak jak żeśmy obiecali, tak też i zrobimy.
wszystko będzie na aukcji.
Wszystkie pójdą gołębie do sprzedania. Co nie sprzedamy, chętnie zostawimy dla siebie. Ale nie będzie, nie, nikt nie pomyśli, że my najpierw sobie przebrali, a potem resztę wam zostawili. Wszystkie. Przemek najpierw na pierwszym filmie pokaże wam te starsze gołębie, nieco starsze.
Tak, tak. I dzisiaj też pamiętajcie, że pada deszcz. Patrz, pada mokro wszystko.
Także, ale
I mimo to, patrzcie, jak się prezentują.
piękne ptaki, zadbane, co zadbane też.
Zadbane, ja, fajne.
To już stara szkoła, stara holenderska szkoła.
I specy-, specjalne.
Zawsze jak pytałem nieraz na, na wystawie tutaj w Niemcach, w Dortmundzie, Holendrów, starszych Holendrów czy Belgów, czy dają gołębie lek-, gołębiom lekarstwa. Po co powiedzieli? Nie dają.
Po co dawać zdrowym gołębiom lekarstwa? Także widać i w tych gołębiach od niego, jakśmy brali, to całe myśmy w puchu i w tym, tym kurzu od gołębi, w tym pyle.
I te gołębie dla nas naszykował z górnej półki. Tamte przedtem co miał, to poszło to. Nie?
Tak, tak, na lewo i prawo, a te zostawił już.
Te zostały specjalnie dla nas.
Powiedział, zadzwonił nam, powiedział też nam, że, że co ma i że szkoda to tak, to, szkoda to tam jakaś, nie?
Jakie ma? Tu mają. Tu mają, tu mają też, w tym krwi jest też tutaj jedna trzecia kanibal, dwie trzecie De Klak trzynaście, ale poprzednio była jedna samiczka, ojciec jest czysty kanibal, inbred, a matka jest czysty sześćset trzynaście.
Mhm. Tak. Ale dużo jest też czystych deklaków do wyboru sobie. To, i to na Holend- od Holendra, co od Holendra, nie tam przez inne, od innego Holendra do, do Niemca, z Niemiec gdzieś tam i tak dalej.
Ja, ja.
Tu, tu jest, można powiedzieć, z pierwszej ręki.
Wszędzie już. Tak.
To przyjaciel, przyjaciel Deklaka, przyjaciel Deklaka. Życzę wam przyjemnych wrażeń na stronie i do roboty.
I szczęśliwego nowego roku, bo to jest ostatni film w tym nowym roku, jeszcze go właduję.
Ładuję, tak.
<laughs> Muszę się pośpieszyć.
Pozdrawiamy wszystkich. Dużo, dużo zdrowia. Jak będzie zdrowie, to będzie wszystko.
Ja.
Sobie po co kupować tanie szaj, gdzieś tam, co niepotrzebne, wyrzucone i tak dalej, jak można sobie nabyć pojedyncze sztuki do hodowli, dołączyć pojedyncze gołębie, ale konkretne gołębie.
No ja. I Holendry z, z kraju, gdzie pochodzi De Klak.
Tak jest w Holandii.
Die kommen aus Holland, da wo De Klak herkommt. Nicht von Deutschland, von anderen Ländern, gekreuzte, weiß weiß ich.
Tak. Hmm.
Sto razy te rodowody przepisane, a tu oryginały.
Tak. I macie rodowody tutaj, przepraszam, macie tu też rodowody i, i, i jeszcze tych oryginałów.
I oryginałów, od, od, od Janzena nawet, tu wszystko popisane dokładnie.
Tak.
Jansen tak nie pisał dokładnie, a De Klak był dokładnie w tym wszystkim i wszystko tak na swojej Schreibmaschine wtedy to pisał.
Tak. Także macie wszystkie, już jeszcze y, od, od przodków, y, y, od, od, od Ferbarta, od Deklaka, przepraszam, od Deklaka macie też rodowody, oryginalne rodowody.
Tak. Na przykład, patrz, taki gołąb tysiąc złotych kosztuje na aukcji, dwieście pięćdziesiąt euro i dwa młode uchowasz i już są z powrotem pieniądze.
No przecież, że tak. No ale to nieważne. Ludzie sami umią myśleć. Pozdrawiamy wszystkich i na pewno, na pewno mo, y, możemy się cieszyć, że, że za, naszykowaliśmy wam super materiał.
Tak jest.
W następnym filmie będą same roczniaki. Same roczniaki.
Tak, same roczniaki.
Pozdrawiamy i dużo wrażeń na naszych stronach. Do usłyszenia.
Jednego roczniaka już mam zdjęcie zrobione w celi, to go też wstawię wam, ale później jeszcze dokładnie nagram. Teraz jeszcze nagram jej oko. Jak widzieliście w rodowodach, czysty De Klak sześćset trzynaście, Janzeny czyste,
Przodki, przodki tych gołębiów od Deklaka są Janzeny, nie?
przodki ja.
To normalne.
Tak. I też mają oczy, tak? Nasze oryginalne Janzeny. Też mają takie, te, te kolorowe, wiesz?
Teraz pokażę wam oko jej. Zapraszam na aukcję aukcja kropka kipa kropka be.
Niech poinformują kolegów.
Poinformuj wszystkich, co z nas wyszli dali ten film. Będziecie mieć wreszcie oryginały sześćset trzynaście.
Oryginalne deklaki.
Tak. Z kraju, skąd pochodzi deklak. Z Holandii.
I od przyjaciela od deklaka. Od przyjaciela od deklaka.
Tak, od jego najlepszego przyjaciela. Pozdrowienia!